Dzikie serca powinny być wolne. Pożyczysz mi jedno ze swoich żyć? Pamięć lasu. Jest w niej wszystko, co chcę wiedzieć. Musisz tak wiele wiedzieć o świecie. Serce lasu. Uczynimy cię silnym. A więc to jest serce lasu? Sainen, zaszczytasz nas swoim przybyciem. Rządzisz lasem, Sainen, tak jak on rządzi tobą. Wydaje się, że inni właśnie tego pragną. Dochowaj ich z godnością. Pamiętam tę lekcję. Ciągle tak samo, Gajsz. <laughs> O, gdzieżbym śmiała. Nudnego towarzystwa, zbyt dociekliwych pytań. Wszystkich, którzy patrzą, ale nie widzą. Przynajmniej siebie i wspomnienia, jeśli zdołam. Pewnie chciałbyś usłyszeć, że z moją naturą, ale nie po to, żeby się kryć. Jeszcze nie wiem, może o ciekawej podróży? Pamiętam. Hasagi! <laughs> Wciąż nie znasz odpowiedzi na to pytanie? Niekiedy nasza natura dochodzi do głosu. Zabawne. Chciałam powiedzieć to samo. Wędrowcze, chyba się zgubiłeś. Ciche kroki. Otacza nas las. Dwa kroki w świetle księżyca. Złap mnie, jeśli potrafisz. Rozpoczyna się pościg. Zabawa w chowanego, co? Rwiesz się do ucieczki? To co? Idziemy razem? <laughs> Za wolno. Znajome uczucie. I to tyle? Sainen! Nawet wiatr ginie. Wracam do lasu. Znów się zagubiłam. Serce świata bije wraz z moim. Koniec poszukiwań. Teraz poluję. Jestem łowczynią. Jestem wastajanką. Rób to, co każe ci serce. Nie ruszaj się. Niczym szept lasu. Dzikie serca powinny być wolne. Idę tam, gdzie zawieje wiatr. Zobaczę wszystko, co świat mi pokaże. Ja i las stanowimy jedność. Czy to strach uspokaja twój umysł? Słyszysz bicie swojego serca? Bo ja tak. Zapamiętaj tę chwilę. Oczywiście. Czcigodny duchu, ochronię cię. Przyrzekam, że nie zbiegnie się z twoją. Teraz niepotrzebne mi są peleryny, o szanowna. Już nie potrzebuję ich dumy. Tam, gdzie tylko możemy, Gajsz. A moje kroki są delikatne. Strzeż się niebios! Polowanie na ciebie to zaszczyt, o pani. Już się tak nie napuszaj, ptaszyno. Zacznij uciekać. Tyle kryjówek. Uciekaj, jeśli zdołasz. Niech mnie gonią. Nie marnuj darów od życia. Witaj, zwierzyno. Nie wiesz, gdzie jesteś? <laughs> Mogę wkroczyć? Niekończący się pościg. Oto i jestem. Noc chroni łowczynię. Wieczne łowy. Urzekające. Jasne oczy pośród nocy. Czarujące.